Szanowni Państwo, mam wielki zaszczyt powitać Państwa na uroczystości nadania nazwy skwerowi Skwer imienia Romana Muchy.
W szczególny sposób witam małżonkę pana profesora, panią Danutę Mucha. Witam bardzo serdecznie. Witam bardzo serdecznie córki pana profesora, Marzannę Muchę i panią Joannę Muchę. Witam wszystkich członków rodziny i wszystkie osoby bliskie panu profesorowi. Myślę, że dla nas wszystkich i ten dzień, i to miejsce nie będzie już teraz jednym z wielu.
Szanowni Państwo, Roman Mucha urodził się 7 marca 1934 roku w Wierszczycy w powiecie Tomaszów Lubelski. Ukończył Państwowe Liceum Sztuk Plastycznych, studium nauczycielskie o kierunku wychowanie plastyczne w Zamościu oraz studia magisterskie na Wydziale Filozoficzno-Pedagogicznym UMCS w Lublinie ze specjalizacją plastyczną. W roku 1963 rozpoczął pracę jako nauczyciel plastyki w Liceum Ogólnokształcącym imieniem Bartosza Głowackiego w Tomaszowie Lubelskim. W tych latach był również kierownikiem ogniska metodycznego wychowania plastycznego, wizytatorem metodykiem plastyki w Kuratorium Oświaty i Wychowania w Zamościu, a następnie nauczycielem metodykiem plastyki ODM Filia Zamość. W latach 1977-1980 prowadził wykłady i ćwiczenia z metodyki plastyki z zagadnieniami historii sztuki w Instytucie Wychowania Plastycznego UMCS w Lublinie. Był też wykładowcą historii sztuki i liternictwa w Zespole Szkół Pedagogicznych w Zamościu. W roku 1991 przeszedł na emeryturę. Do Związku Polskich Artystów Plastyków przyjęty został na podstawie wysokiego poziomu jego prac. Od roku 1965 zaczął specjalizować się w grafice warsztatowej i użytkowej. Uprawiał techniki wypukłe, takie jak linoryt i drzeworyt, oraz techniki wklęsłe, miedzioryt, akwaforta z akwafintą i sucha igła. W zakresie grafiki użytkowej ilustrował książki, projektował plakaty, zaproszenia, listowniki, znaki graficzne, herby, kartki pocztowe i datowniki. Jest autorem projektów wielu, wielu medali i znaczków okolicznościowych. Od 1966 roku zajmował się ekslibrisem i wykonał ponad 200 tych znaków książkowych. Te piękne znaki wydał w 4 tekach. W roku 2005 z okazji jubileuszu 40-lecia pracy twórczej został odznaczony Krzyżem Oficerskim Orderu Odrodzenia Polski. W roku 2009 minister kultury i dziedzictwa narodowego przyznał artyście odznaczenie zasłużony dla kultury polskiej za upowszechnianie kultury plastycznej i działalność artystyczną. Roman Mucha zmarł 6 marca 2017 roku i został pochowany na tomaszowskim cmentarzu parafialnym.
O jego twórczości bardzo pozytywnie wypowiadały się autorytety z zakresu historii sztuki, m.in. profesor KUL Lechosław Jan Lameński, profesor UMCS Stanisław Popek, profesor Eugeniusz Delekta z Uniwersytetu Śląskiego. W twórczości Romana Muchy Tomaszów Lubelski i wydarzenia związane z historią naszego miasta zawsze zajmowały bardzo ważne miejsce. Należy tu wspomnieć nasz stary modrzewiowy kościółek, znajdujący się w nim cudowny obraz Matki Bożej, której wizerunek artysta brał niejednokrotnie jako inspirację do pracy. Wśród prac dedykowanych Tomaszowowi szczególne miejsce zajmują te grafiki, na których Roman Mucha uwiecznił nieistniejącą już architekturę naszego miasta, stare domy i kamieniczki, czajnię, cerkiew pod wezwaniem świętego Mikołaja Cudotwórcy oraz charakterystyczne, nieistniejące już dzisiaj hale targowe. Dzięki mistrzowi Romanowi Musze mamy wciąż w pamięci piękno dawnego rynku miejskiego i otaczającej go zabudowy. Roman Mucha bardzo angażował się w życie społeczno-kulturalne Tomaszowa Lubelskiego. Każda rocznica upamiętniająca ważne wydarzenia historyczne związane z naszym miastem była zauważona przez artystę i odpowiednio upamiętniona. Należy tu wspomnieć projekty medali, kopert, kart pocztowych, zaproszeń, datowników, plakatów, ekslibrisów, kalendarzy i plakatów oraz szereg jego wystaw jego prac. W Tomaszowskim Muzeum Regionalnym im. Doktora Janusza Petera jest obecnie prezentowana stała wystawa dorobku artysty pod nazwą Grafiki Romana Muchy ze zbiorów rodzinnych. Wśród wielu wydawnictw prezentujących dorobek artysty wymieńmy ostatni album pod tytułem Tomaszów Lubelski w grafikach i rysunkach Romana Muchy, wydany w ubiegłym roku przez Tomaszowskie Muzeum przy wsparciu merytorycznych córek pani Marzanny Mucha i pani Joanny Mucha w 90. rocznicę urodzin artysty. Roman Mucha zaprojektował do naszego miasta herb i piękny dyplom wykorzystywany do uhonorowania zasłużonych osób i instytucji. W 2012 roku został uhonorowany przez burmistrza miasta medalem za zasługi dla Tomaszowa Lubelskiego imienia Tomasza Zamoyskiego. W dniu dzisiejszym, w 95. rocznicę urodzin, odsłaniamy tablicę pamiątkową nadającą temu skwerowi imię Romana Muchy, artysty, grafika i pedagoga, który poprzez swoją twórczość na stałe wpisał się w historię Tomaszowa Lubelskiego i polskiej grafiki. Artysty o wielkim dorobku, który biorąc udział ze swoimi pracami w ponad 200 wystawach krajowych i zagranicznych, gdzie uzyskał wiele prestiżowych nagród, był ambasadorem naszego miasta Tomaszowa Lubelskiego. Przyjaciel Romana Muchy, pan Eugeniusz Cybulski, w jednym z wielu sonetów, które poświęcił artyście, napisał: W objęciach przyjaźni, pamięci Romana Muchy w dniu jego śmierci. Trudno w sonecie ocenić wartości, które kultura dzisiaj traci w tej o niezwykłym talencie postaci i w artystycznej osobowości. Zostawił po sobie dorobek ogromny, setki subtelnych dzieł grafiki, jako świadectwa swej pasji wyniki. Z natury życzliwy, radosny i skromny. W rozwiązywaniu życiowych zagadek szczęśliwy mąż, ojciec i dziadek. Dziś jego imię uznaniem się mierzy, a wartość obrazów sława rozszerzy. Ten czuły artysta w mej wyobraźni na zawsze zostanie w objęciach przyjaźni. Eugeniusz Cybulski, Zamość, 6 marca 2017 rok.
Uchwała nr 11 /114 na 2025 rok Rady Miasta Tomaszów Lubelski z dnia 28 lutego 2025 roku w sprawie nadania nazwy skwerowi. Na podstawie prawnej Rada Miasta uchwala, co następuje. Paragraf 1. Punkt 1. Nadaje się nazwę skwer imieniem Romana Muchy skwerowi położonemu na działce ewidencyjnej nr 65 /2 ark 30 przylegającemu do ulicy Mickiewicza, Wyspiańskiego, Alei Grunwaldzkich. Pani Danuto, chcielibyśmy na Pani ręce wręczyć tą uchwałę na pamiątkę tego dnia. Bardzo prosimy Panią do nas.
Wojtek!
Proszę o odsłonięcie tablicy upamiętniającej Romana Muchę. Proszę panią Danutę Mucha, przewodniczącego Rady Miasta Grzegorza Zielińskiego i pana burmistrza Wojciecha Żukowskiego.
No i córki też mogą. Proszę Państwa, w ten sposób jakby skonsumujemy uchwałę. Nie właśnie tutaj. Także wspólnie teraz odsłonimy.
W imieniu rodziny chciałam serdecznie podziękować za uczestniczenie dzisiaj w tak pięknej uroczystości nadania imienia skwerowi.